Cześć, tu Ema ze sklepu doktor tusz kropka p l. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak wykonać czyszczenie systemowe w drukarce Brother J sto pięć, które może uchronić Waszą drukarkę przed wizytą w serwisie. To urządzenie jest wyposażone w system automatycznego czyszczenia, dlatego producent zaleca, by było stale podłączone do prądu. Jeśli jednak niestety zabrakło prądu, albo przez jakiś dłuższy czas nie drukowaliśmy i kolejne wydruki są niewyraźne, przerywane, możemy sobie z tym poradzić w bardzo prosty sposób w naszym domowym zaciszu. Zaraz Wam pokażę jak. Aby wykonać czyszczenie systemowe, wybieramy z menu drukarki zakładkę atrament, wciskamy OK, potem zaznaczamy czyszczenie, OK. Wybieramy, czy chcemy wyczyścić tylko czarne dysze, kolorowe, czy wszystkie. Wyczyścimy wszystko. Wciskamy OK. Następuje czyszczenie. Aby sprawdzić wynik czyszczenia, wykonamy teraz wydruk testowy. Tak powinien wyglądać prawidłowy wydruk z drukarki. Czyszczenie systemowe trwa tylko chwilę i można je wykonać za pomocą kilku kliknięć z panelu drukarki. Dajcie znać w komentarzach, czy udało Wam się uchronić Waszą drukarkę przed wizytą w serwisie. A jeśli podobał Wam się ten filmik, subskrybujcie nasz kanał.